Szanowni Państwo, niedawno zostały ogłoszone wyniki plebiscytu Gońca Bartoszyckiego na najpopularniejszą jednostkę Ochotniczej Straży Pożarnej w powiecie bartoszyckim. Dzisiejsza uroczystość jest idealnym momentem, aby wręczyć symboliczne statuetki oraz upominki zwycięzcom. Klasyfikacja trzech pierwszych miejsc przedstawia się następująco. Trzecie miejsce zajęła jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Wozławkach, gmina Bisztynek. Drugie miejsce zajęła jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Łabędniku, gmina Bartoszyce. Zwycięzcą plebiscytu została jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Pieszkowie, gmina Górowo Iławeckie. Przedstawicieli jednostek proszę o wystąpienie, a o wręczenie statuetek i nagród proszę starostę bartoszyckiego Jana Zbigniewa Nadolnego i redaktora Gońca Bartoszyckiego pana Dariusza Dopierałę. Poprosimy o brawa.